Dzień dobry moi ukochani widzowie, mam nadzieję, że jest wam ciepło, ale nie za ciepło.
Ale gorąco.
A jeżeli jest za ciepło, to mam nadzieję, że ten odcinek wniesie odrobinę ochłodzenia i świeżości w wasze byty. O!
Odbyt, tak?
Ale do rzeczy, mogliście się nie spodziewać tego filmu, bo ten format zwykle jest dla wspierających. Dla tych, którzy wydają 15 ziko miesięcznie, już właściwie od 4 lat cena się nie zmienia mimo inflacji. I wspierają ten kanał w zamian, dostając miks kulturalny w postaci właśnie takiego formatu jak Kurwtura. I po każdym dużym odcinku z dupy lądują w tej kurwturalnej oazie.
Ubóstwo i chaos!
Czasem coś wspomnę w dużym odcinku o rzeczach związanych z kulturą, natomiast tak na dobrą sprawę ten format nie dla wspierających wrzucam 2 razy w roku. Całkowicie za darmo! I tu powinien wlecieć mem z Saulem Goodmanem. Nie no jasne, oczywiście też z pobudek czysto egoistycznych, po to, żeby podzielić się z wami swoją wiedzą i po to, żebyście pomyśleli, jaki ja mądry i oczytany i oglądany jestem. Ale też oczywiście po to, żeby zachęcić was, żebyście wspierali ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i żebyście co miesiąc później dostawali własną kurwturę. Bo potem możecie się normalnie asić przed znajomymi, że coś znacie, jest super, a oni się nie znają i są debilami, nie? Przypomnę zatem formatowe założenia. To jeden film, jeden serial, jedna gra, jedna książka lub też komiks oraz jeden album bądź też zespół. A wszystko musi pasować do tematu, który sam sobie narzucę. A dzisiaj, jak wiadomo, są wakacje, więc skoro są wakacje, to są też nowe przyjaźnie. Często męskie, często twarde, często na całe życie. A czasami ulotne i takie jak ta chujowa piosenka Agnieszka, którą potem zrobił Tymek i jest jeszcze chujowsza.
Agnieszka już dawno tutaj nie mieszka.
O, tej Francji nie lubię.
I często te przyjaźnie zaczynają się w różnych barach. I my właśnie o takich przyjaźniach dzisiaj porozmawiamy.
Do you know what that means?
Bo odcinków wakacyjnych i letnich zrobiłem już ze 3. Będą więc bary, puby, miejsca, gdzie łączą się pijani z naćpanymi, młodzi ze starymi, a kobiety z mężczyznami albo kobietami, a mężczyźni też z kobietami albo z mężczyznami.
Who the fuck are you? Yeah!
Nieważne, a zaczniemy od serial It's Always Sunny in Philadelphia. Powiem wam tak szczerze, że nie po drodze mi było z tym serialem.
Four degenerates who call themselves friends.
Let's take a vote, keeping in mind that you don't get a vote.
Nie dlatego, że miałem jakąś awersję, chociaż zwykle mam awersję do rzeczy około telewizyjnych, które miały premierę w okolicach 2000 albo 2005, tak jak w tym przypadku roku. I nie zawsze są w 16:9, tylko w 4:3 i czuć tę telewizyjność jak w pierwszym odcinku The Wire.
The boy's name is what?
It's not.
Ale po prostu w tym wypadku nie miałem gdzie zobaczyć tego cudeńka. A tu się okazało, że jest w Disney Plus i leży i pachnie. A raczej jebie jak Charlie w swojej norze.
Can I throw a bag of poop through the window?
Yes.
Jeden z najbardziej niepoprawnych seriali komediowych, jakie zobaczycie.
FX presents the other side of comedy, weird sex.
Is that a penis in your pants?
Yeah.
Żarty z aborcji, barów dla gejów, transseksualistów, homofobiczne, mocne kino lat zerowych tego wieku na pełnej kurwie. A więcej o niepoprawnych politycznie rzeczach, także też o tym trochę szerzej w kurwturze dla wspierających, w którą możecie wejść, jeżeli wesprzecie ten kanał i po prostu opłacicie miesięczny abonament. A potem jak już to zrobicie, to w zakładce społeczność pojawią się posty tylko dla wspierających, gdzie będą właśnie filmy z kurwturą. Wracając jednak do naszego rodzynka. U nas w Filadelfii to serial komediowy, wybitny, chociaż bardzo mocno ocierający się o bycie czymś chujowym i kontrowersyjnym na siłę. Na szczęście broni się tym i nie przeskakuje tej granicy, a tym bardziej nie jest stronniczy. W swoim obrażaniu robi to tak, żeby wkurwić wszystkich.
You must be really proud of yourself. Awesome. Your grandfather's a Nazi.
To losy grupy przyjaciół, którzy zakładają własny bar w Filadelfii. Do tego jeszcze dochodzi siostra jednego z nich, a w drugim sezonie ich ojciec, którego gra fenomenalny jak zawsze Danny DeVito.
You remember that night in the graveyard?
How could I forget?
What slab was cold, baby.
To paczka przyjaciół, gdzie jedno z nich to jebany narcyz, jeden jest praktycznie menelem, a jeden totalnym oportunistą płynącym za falą. Dodatkowo mamy laskę, która zawsze była tą drugą i hedonistycznego tatę, który może sobie na więcej pozwolić w życiu. Cały serial jest mocno sitcomowy z elementami sitcomu w różnych dziwnych momentach, chociaż nie ma klaszczącej publiczności ani śmiejącej się. A typowo sitcomowa muzyczka robi robotę, pokazując ten typ komedii w krzywym zwierciadle.
Can we get this thing tighter or can we lift these up a little bit? My God.
Are you sure this is the right size?
Well, the dress is the right size. I wish I could the same thing about your body. I mean, my God, what did you eat the entire kitchen cupboard today?
Przez co efekty dźwiękowe przykrywające naprawdę hardkorowe żarty śmieszą dwa razy bardziej. To bar, który raz jest klubem dla gejów, raz objawia się w nim Matka Boska, raz podstępny Żyd chce go odebrać, po prostu dzieje się tam. Bonusowa wiedza! To najdłuższy ever serial komediowy, w którym grają żywi aktorzy. Teraz leciał 15. sezon, a mają być jeszcze 3. Trochę tasiemiec jak gra Max Payne 3. Może nie do końca bardzo długi tasiemiec, ale na pewno w chuj uzbrojony. Dla Maxa każde miejsce jest barem, w którym może zawrzeć chwilową przyjaźń. Albo zajebać synalka szefa mafii.
I don't know why I did it. I guess I never liked seeing girls get hit.
Szczególnie mocno dzieje się to w trzeciej części. Dla niewtajemniczonych, Max Payne to kultowa seria gier napisana przez Sama Lake'a. O wykluczonym ze społeczeństwa policjancie, który popadł w alkoholizm i uzależnienie od leków przeciwbólowych po tym jak zabito mu żonę i dziecko. To też seria nowatorsko wykorzystująca bullet time i slow motion.
Poprzednie odsłony działy się właściwie tylko w Nowym Jorku, natomiast trzecia część rzuca nas do Ameryki Południowej i Środkowej i rozpierdala nas klimatem oraz wykonaniem. Rockstar przejęło tę serię od studia Remedy i zrobiło sobie podwalinę pod GTA 5, a w szczególności pod silnik, który będzie wykorzystywany. I serio, to jest jak panamsko-brazylijskie preludium do przygód Trevora, Franklina i Michaela. Zresztą Michael to postać najbliższa Maxowi. Pod kątem temperamentu, utracenia chęci życia i wiary w bezsensowność tego świata. Max jest jednak mocniej destrukcyjny. Trzecia część to zresztą reżyserska poezja. Fantastyczne ujęcia w slow-mo na pociski rozjebujące wrogów i historia podobna gdzieś klimatem i osobowością Maxa do Człowieka w ogniu z Denzelem Washingtonem.
Have you protected a lot of children before, Mr. Creasy?
Max ma ochraniać bogatą brazylijską rodzinę, więc imprezuje z nią. Wali whisky, bierze przeciwbólowe środki i bawi się dobrze. I jest w sumie najlepszym, najgorszym ochroniarzem tego świata. Bo wybija wszystkich wrogów, ale zwykle po fakcie.
Want my wife back.
Time to find out what was going on here.
To brudny, gorący latino klimat i mocno brutalna rozgrywka, więc na bank się wam spodoba. Bonusisko! Sam Lake, scenarzysta, może i podkładał twarz pod Maxa z pierwszej części gry, ale głosem zawsze był James McCaffrey,
Hey, all you Max Payne fans out there, it's James McCaffrey.
który zresztą zagrał twarzą i posturą w trójce.
Anna Bronco, where is she?
A kto zagrał CBGB, dowiesz się z film CBGB. Jak to rapował niedawno PZ.
Legendarni tak jak CBGB, ty nie jesteś z naszej ligi.
CBGB to legendarny klub, pub, miejsce koncertowe w samym sercu Nowego Jorku.
These kids have something to say. We really should listen.
Czy może właśnie nie w samym sercu, a bardziej w jego odbycie.
You to play for an audience. You might want to consider an exterminator.
To klub, w którym grały takie legendy jak The Ramones, Blondie, Talking Heads, Misfits, Patti Smith, Agnostic Front, Korn, Green Day czy Guns N' Roses. Sama nazwa oznacza, uwaga, country, bluegrass and blues. Ale jak widzicie, zupełnie inna muzyka tam panowała. I o tym panowaniu powstał film w reżyserii Randalla Millera, reżysera, którego raczej nie znacie z niczego. To biograficzne dzieło niby o człowieku, który założył CBGB, a którego gra Alan Rickman. Tak, dokładnie, Severus Snape.
Hillel Crystal, divorced and two bankruptcies.
I've been thinking I should start managing.
Niby o człowieku, bo jednak to biografia miejsca, legendarnego klubu, o wejściu do którego każdy w latach 70. i 80. marzył. Tylko że nie był to klub 54, gdzie przychodziły gwiazdy wciągnąć koks z czyjegoś członka. Tylko ta alternatywna młodzież i muzycy, którzy chcieli rozjebać zastany porządek.
There's definitely something there.
The Dead Boys.
To narodziny punk rocka, to narodziny hardcore'u. Ten klub i jego podejście do ludzi świetnie obrazuje ten film, który, umówmy się, wybitnym dziełem nie jest. Ale pod kątem biograficznym ogląda się go naprawdę spoko. A może to ja tak mam? Bonus! Budżet filmu wynosił 5 milionów dolarów. A wiecie, ile zarobił film w box office?
40 tysięcy. W tym w pierwszy weekend 4 tysiące. Smutno w chuj. Jak w komiks! Będziesz smażyć się w piekle. Prosiak, a właściwie Krzysztof Owedyk. Wspominałem już na bank o tym komiksie, tylko teraz nie pamiętam, czy w jakiejś kurwturze, czy to była kurwtura dla wspierających, czy nie, czy też to był duży odcinek z dupy, ale na bank. Nie ma to jednak znaczenia, bo o takich rzeczach warto wspomnieć raz jeszcze. Będziesz smażyć się w piekle to historia zespołu, do którego dołącza młody, w chuj zdolny chłopak. Zespołu, którego ten chłopak jest fanem od zawsze. Zespołu będącego legendą, ikoną na scenie metalowej. I to taką cholernie wielką. Ten ogrom właśnie przekłada się na cały zespół, gdzie zdarza się on zarówno z zapaleńcami metalowej muzyki i totalnie podjaranymi tym, co robią kolesiami, jak i pazernymi skurwielami wyzyskującymi i wysysającymi niczym wampir ten biznes do cna. Mamy więc granie po pubach i klubach jak CBGB, brudnych, oślizłych, ale klimatycznych i pełnych metalu. Mamy też wielkie festiwale, traktowanie jak gwiazdy i to w dodatku takie w chuj zaranne, niczym Lucyfer. Ale też nie wszystkich z zespołu, bo jak się okazuje, zespół czasami nie musi być wcale zespołem. To historia pazerności, zdrady, populizmu i oportunizmu i z tego, co rozmawiałem z twórcą, oparta na zasłyszanych faktach. Ale za chuj Krzysztof nie chciał zdradzić, o jaki zespół mogło chodzić. Na pewno za to pojawiła się tam jedna postać, jeden z technicznych, to jest gość, który pracował kiedyś w sklepie z komiksami w Katowicach. Czyta się to bardzo dobrze, jest moralnie słusznie i jest to życiowo dobrze pociągnięte aż do samego końca. Bonusowa ciekawostka! Krzysztof Owedyk, tak zwany Prosiak, jest legendarnym twórcą sceny punk rockowej, jeżeli chodzi o komiksy czy też ziny. To twórca Ósmej Czary i Radboya, o których na bank też wspominałem. A skoro przy bojach jesteśmy, muzyka! Beastie Boys Licensed to Ill. I to nie jacyś zwykli boje, tylko najlepszy obok Ojo boys band wszechczasów.
Rzucam worki w tłum, tłum, kto łapie, ten jara.
Dobra, to oczywiście żarcik, bo Ojo to oczywista inspiracja zespołami z Bravo, boys bandami z lat 90., końca lat 90. i początku roku 2000. Chociaż otwartość, bezczelność i zachowanie na scenie mają mocno wzięte od Beastie Boysów.
Wkurwia mnie ta branża.
Tych trzech Żydów z Nowego Jorku namieszało na scenie muzycznej w latach 80. tak bardzo, że bardziej się nie da. Od obskurnych barów, w których zaczynali, gdzie zaraz po punkowym koncercie noc przejmowały czarne dźwięki MC i DJ-ów, aż po stadiony, które wypełniali podczas trasy z Madonną.
She heard our records and she said, I want the Beastie Boys to come on tour with me.
To historia od prostych chłopaczków nie mających nic, tylko kilka pomysłów, zajebistego producenta w postaci Ricka Rubina i cholerny talent, aż po mega gwiazdy, które wychowały pokolenia ludzi i sprawiły, że inaczej zaczęto patrzeć na muzykę czarnych OGs. I nie kojarzyć jej tylko z Gettem i z Alfonsami.
Run around and it's really funny.
Zrobili podwaliny pod przyszłe pokolenia, a płyta Licensed to Ill jest tego koronnym przykładem. Połączenie hardcore, hard rocka z rapem to był strzał w dziesiątkę, a żywe basy, żywe perkusje i dołożona do tego elektronika ukuły drogę w nowe czasy. Legendarne już You Gotta Fight for Your Right to Party stały się hymnem odklejeńców, outsiderów i wszystkich tych, których społeczeństwo amerykańskie tamtych czasów nie akceptowało. No Sleep Till Brooklyn, Girls czy Brass Monkey spowodowały, że w kulturę hip-hop zaczęli wchodzić ludzie z zupełnie innych środowisk, co nie wszystkim się oczywiście spodobało. No, ale są też w rapie tacy, co mają mocno zamknięte głowy, aż do dziś wiadomo. Bonusa siwo! Na gitarze w No Sleep Till Brooklyn gra Kerry King ze Slayera. Spoko? Spoko. A ja się z wami spoko żegnam, gorących wakacji, chyba że jesteście gdzieś, gdzie chcielibyście, żeby było chłodno, to też chłodnych wakacji wam życzę. Życzę wam tego, żebyście po prostu wypoczęli, żebyście mogli zanurkować w tę kurwturę, którą wam dzisiaj tutaj zafundowałem i też zanurkowali oczywiście w kurwturę dla wspierających. Będziecie mieli 2 razy więcej rzeczy, kontentu na wakacje do posłuchania, poczytania, pooglądania. Dlatego serdecznie zapraszam, dziękuję wam bardzo, do zobaczenia i uderzę aż pięścią. Trzymajcie się, pa!
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.